W życiu miałem do czynienia już z wieloma parami słuchawek. Nie ma co jednak ukrywać, że nigdy nie sięgały one ceny wyższej niż 100-150 zł. Nie jestem więc audiofilem i dla mnie słuchawki grają w trzech wariantach. Czysto, jak stare radio i wyjątkowo przyjemnie. Jak jest z tymi otrzymanymi od firmy Logitech do testów? W tym materiale postaram się Wam to nieco przybliżyć, zaznaczając przy tym, że producent nie ma wpływu na opinię zawartą w tym materiale. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to Logitech G435. Zacznijmy od tego, co w pudełku. W pudełku znajdziemy same słuchawki, odbiornik Lightspeed na USB, kabel USB-C do ładowania słuchawek, a także naklejkę, którą z dumą możecie przykleić na swój samochód lub peceta, no i informacje odnośnie samego urządzenia, której nikt nie czyta, woląc się męczyć metodą prób i błędów. Nikt jednak z Was nie kliknął w ten materiał, by posłuchać o tym, co dostajecie w zestawie. Skupię się więc na samym sprzęcie. Ten po wyjęciu z pudełka zwraca uwagę swoją lekkością. 165 gram według producenta to dość lekkie słuchawki, biorąc pod uwagę gamingowe konstrukcje dostępne na rynku. Lekkość nie jest jednak synonimem kruchości materiału, bowiem zastosowany plastik wykorzystany w 22% z recyklingu nie złamie Ci się w palcach na newralgicznych miejscach prowadnicy. Choć słuchawki swym rozmiarem mogą być dość niepozorne, to na uwagę zasługuje fakt, jak dobrze sparowane są nauszniki. Te bowiem bez trudu będą pasować na uszy dorosłego odbiorcy rozrywki, jak i młodszego padawana gamingu. Warto też skupić się na aspekcie przewiewności. Tańsze konstrukcje, z jakimi miałem do czynienia, często pokryte były ekoskórą. Ta po wielu godzinach przed komputerem potrafiła wręcz odparzyć skórę za uszami. I to serio nie jest żart. Górna część w G435 również unika ekoskóry i pokryta jest czymś na kształt grubej gramatury rajstop. Brzmi tanio, być może, ale właśnie takie zabiegi powodują, że cała konstrukcja jest lekka i przewiewna, a materiał wcale nie tak łatwo uszkodzić. Nie jest on jednak idiotoodporny i to warto zaznaczyć. Generalnie cały design w wersji, jaką otrzymałem, jest mocno stonowany, choć warianty skierowane do fanów pstrokacizn również są w ofercie Logitecha. Pogadajmy jednak trochę o ich obsłudze i technologii, jakie obsługują. Lightspeed parowany za pomocą palucha USB, no i Bluetooth, który daje możliwość połączenia z PS4, PS5, Nintendo Switch, telefonem czy też dowolnym urządzeniem obsługującym tą technologię. No poza Xboxem, ten dalej nie chce gadać z niededykowanymi headsetami. Same tryby przełącza się za pomocą przytrzymywania przycisku Power na lewej słuchawce, dłużej lub krócej w zależności od trybu. Parowanie z kolei to przytrzymanie przycisku wyciszającego mikrofon. No właśnie, pewnie pytasz, gdzie ten mikrofon? Generalnie cała magia dzieje się po lewej stronie. Skrzętnie ukryte dwa mikrofony formujące wiązki czyni G435 dość przestronnym headsetem, który z powodzeniem możesz zabrać ze sobą na spacer, by nikt nie patrzył na ciebie jak na dziwadło z pałąkiem przy poliku. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to test mikrofonów w słuchawkach Logitech G435.
Przyciski funkcyjne do ustawiania głośności, włącznik i wyciszenie mikrofonu, port do ładowania, jak i sam mikrofon to właśnie lewa strona urządzenia. Całość jest na tyle intuicyjna, że dasz sobie radę bez ściągania słuchawek. No tak, bo G435 to słuchawki bezprzewodowe. Na pochwałę zasługuje zdecydowanie czas pracy na baterii. Producent informuje o 18 godzinach ciągłego działania. No i w rzeczywistości tak jest. Te musiałem ładować raptem co trzeci dzień użytkowania. Takie działanie robi wrażenie, a też nic nie stoi na przeszkodzie, by w razie czego korzystać z nich po kablu, gdy tylko zapomnimy o ich naładowaniu. No dobrze, ale jak grają? Grają zdecydowanie zadowalająco. Nie mamy do czynienia ze sztucznym podbijaniem tonów, a basy są czyste i odczuwalne podczas słuchania lub grania. Kompatybilność z Dolby Atmos, Tempest 3D i dźwiękiem przestrzennym Windows Sonic też robią robotę i warto skorzystać z tych opcji, jeśli tylko chcecie sprawdzić pełną moc tego zestawu. Jeśli nie lubicie dodatkowego oprogramowania, to omawiany sprzęt nie wymaga G-Huba do działania. Choć nie ukrywam, że wbudowany equalizer z systemem pamięci ustawień wewnątrz słuchawek mógłby się wielu bardziej wymagającym osobom przydać. Uszami a plastikiem wewnątrz nauszników, ta wspomniana rajstopa na górze headsetu może nie każdemu przypaść do gustu, a ogólny design może nie być wystarczająco gamingowy dla fana światełek RGB. Umówmy się jednak, w obecnej kwocie około 259 zł to wciąż bardzo ciekawa opcja, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt tej uniwersalności zestawu, przyjazności dla młodszego gamera względem wagi, obsługi, a także samego poziomu głośności zabezpieczającego słuch. Nic nie stoi też na przeszkodzie, by dorosły odbiorca używał ich podczas pracy przed komputerem, przełączając się między konsolą, smartfonem, PC-tem, kiedy tylko ma na to ochotę. Jeśli więc szukasz czegoś do 300 zł i nie wymagasz gwiazdki z nieba, a oczekujesz dobrego brzmienia i wykonania, to G435 od Logitecha powinien być Twoim wyborem. Mówił dla Was Gramodrana, cześć!